Witam was wszystkich. Dziś znowu zagramy w FIFA. Kurwa, ktoś idzie. Tak, słucham? Proszę, pierwsze piętro. Żarcie. Nie ma czasu na jedzenie, kurwa. Trzeba napierdalać. Nagrywa się? Niestety przydarzyła się tragedia i nagrywałem, jak otwierałem złote paczki. No i niestety nie nagrało się to. I mam doła przez to. No i generalnie nie wiem, co mam ze sobą zrobić. Generalnie wypadł mi Falcao. Zaraz, zaraz, zaraz pokażę, bo pewnie nie wierzycie. Ale się mega, mega cieszę, bo jeszcze taka karta mi nie wypadła. To była złota paczka premium, ta za 15 tysięcy coinsów. O, Falcao, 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 Falcao! Więc tak, wypadł mi jeszcze jeden Callejon, którego już mam, także sobie go tam sprzedam. Co tu jeszcze, co tu jeszcze, co tu jeszcze? No, dawaj. O, Thiago Motta mi wypadł, tak jest. No i Callejon to mówiłem. No i wypadł mi jeszcze, no właśnie ten Falcao. Gdzie on jest? Ej, Falcao! Tu jest! I w sumie to nie wiem, czemu go dałem na transferową, bo on by się przydał. Albo nie, sprzedam go, sprzedam go. Dzisiaj, dla odmiany, nie zagram z żadnym człowiekiem, tylko z drużyną tygodnia. A drużyną tygodnia w tym tygodniu jest drużyna tygodnia. No i w drużynie drużyna tygodnia składa się przede wszystkim z Hulka, Valbueny, bramkarza, który ma złotą kartę i to jest chyba Adriano, czy jak on tam się nazywa? Adriano. Dobra, zagramy na poziomie... Na klasie światowej, tak, na klasie światowej. Klasa światowa jest beznadziejnie nierównym poziomem, bo prowadzisz 1-0, a pod koniec meczu oni potrafią strzelić dwie bramki, po prostu tak się zepną. Tworzą zamek hokejowy wokół twojej obrony i po prostu coś jak Barcelona, no na tej zasadzie. Pół!
Dobra, ja dam od razu defensywny, bo po prostu dam defensywny. Najgorsze jest to, że mecze trwają 6 minut, w sensie połowa 6 minut i nie da się tego zmniejszyć, bo grałbym mecze, no, że połowa 4 minuty, a tak to one są za długie, no już by prowadzili, już. Aaaa! No, dawaj piłkę, da. Spalony, ta, dobra. Ja już się powiem, zmęczyłem tym meczem, nic się nie działo, ale się zmęczyłem. Dobry chociaż ten Gross. Nie, dobra. Najpierw obowiązki. Nie, nie można jeść, jak się gra w FIFA. Nie, nie. Tu jest pełna koncentracja. Pełna koncentracja, bo trzeba wygrać z tym gównem na klasie światowej. O! No nie, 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 źle przyjmowa piłka, ale uwaga, Dumbia, Dumbia, Dumbia. No! Dumbia! No strzelaj! No, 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 o, no, no, odbierze pewnie, bo dobra. Nie no, generalnie ta drużyna nie jest taka mocna, ale jest ten Hulk cały i no... Hulk jest. Hulk. The Incredible Hulk. Dobra, ale ja mam Incredible Dumbia i... Dawaj, dawaj, przecież się przy... No nie! <laughs> Dawaj, dawaj. A może ja nie wziąłem klasy światowej? To była klasa światowa? Może ja tak pieprzę, a to jest zawodowiec albo nowicjusz i się męczę z nimi po prostu. Dobra, walić. Co tam jest? Marchisio, No coś łatwo! Uwaga! No! No, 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 już się zaczyna Hulk, swój taniec, aha! Ja up, motherfucker, aha, aha. I nie mam pomysłu na akcję w tym momencie, bo stoją, oni stoją, a kiedy podchodzę do tej obrony, natychmiast zabierają mi piłkę, ale uwaga, no teraz się może uda, no i oczywiście przeciął podanie, oczywiście! <laughs> Dobra, gramy dalej, gramy, gramy dalej, nie poddajemy się, chyba że już będę przegrywał 2-0, to wtedy rzucę padem o ścianę, tak jak zawsze. Już trochę obśrupany jest. Nie chce mi się biec za tą piłką, nie chce mi się biegać. No i będzie gol! Nie ma! <laughs> Jest! Hulk nie trafił do praktycznie bramki pustej. Poprzeczka uratowała mnie, jak zwykle. Shaqiri. Może jakiś strzał z daleka mi wyjdzie?
Ej, smaku nie czuję. Nie czuję smaku. Ale No, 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 podaj, podaj! Doumbia! Gol! Jest! Jest! No! No zaraz dziadek przyjdzie. Proszę bardzo, Seydou Doumbia, strzelcem bramki w 40 minucie. Dawaj, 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 ciśniemy te szmaty. Dobra, zaraz będzie bardzo Boże, bardzo będzie, jak to się nazywa? Super defensywny, ale nie, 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 to w drugiej połowie, tak w 60 minucie sobie trzasnę super defensywę, a to i tak nic nie da. Bo jak oni po prostu, jak klasa światowa chce strzelić bramkę, to strzeli bramkę, to jest wszystko zaprogramowane, EA Sports po prostu jest... Ach, szkoda gadać. No już... Tak, taki szybki zawodnik i dogania go zawodnik, tam obrońca, czy tam ktoś. To chyba jest skrzydłowy, ale no ale dogania. Gervinho się nie da dogonić, bo on jest czarny. I tam nie tam, że wiecie, że jakiś rasizm, ale po prostu kurwa czarni są szybcy, no i chuj, no. Jak czarny biegnie z piłką, to nie ma podbiegania do niego, no tak jak Doumbia, tak? Strzelił bramkę, oni się po prostu odsunęli, no bo... O kurwa, co ja pierdolę. Dobra, jeden meczek grałem na Ultimate i dostałem chyba 4-0, czy... Chyba bramki nie strzeliłem. No, to był chyba taki właśnie najbardziej dotkliwie przegrany mecz. Po prostu na trybie Ultimate, ani legendarnym się w tej FIFA nie gra. Nie wiem, w starej FIFA jak była klasa światowa, dawałem jakoś radę, nawet wygrywałem mecze po jakimś czasie, a tutaj nie mogę tak naprawdę wyjść z zawodowca. Nie wiem, albo jestem taką lamą w FIFA, mimo że gram chyba 6 lat bez przerwy, ale no chyba jestem lamą w FIFA po prostu. Ja mam jakiś swój świat w tej grze, swoje akcje. Uwaga, Doumbia! No no nie tutaj, to było do Dumbi! Tu się każda akcja liczy, dlatego tak przeżywam. Bo na klasie światowej stracić bramkę to jest takie jeb! No i zaraz, uwaga, oho, oho, Gorgon! No i... Nie ma, dobra, dobra, ciu, ciu, ciu. No, sam Doumbia, a piłka mu odskoczyła, no shit. Nie tak cię wychowałem, synu. Shaqiri, Doumbia. Dobra, nie dryblujemy, to jest bez sensu. Ja pierdolę, coś ty dojebał. Aż się tam menedżer mój obrócił, widzę. O, plecami, w dupie ma. No nie, no nie, no czarny biegnie, no nie można mu zabierać piłki, no ziom. Z całym szacunkiem oczywiście do czarnych, czarnoskórych, to mówię, to są żarty, tak? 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 Oho, zaczyna się, dobra, dobra, nie, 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 nie. Spalony. Dobra, dobra, zaraz zmiana i uspokojenie gry, bo...
Zaczynają cisnąć. Ja w sumie już nie jestem głodny. Kurwa, to po co ja to zamawiałem? Lecimy z kolejnym atakiem, lecimy, lecimy, bo jest nuda i nic się nie dzieje i w ogóle ja zaczynam dominować. No ale no, strata się przydarza najlepszym, nie? No Gervinho, tu powinieneś stać przy linii przed spalonym. Uwaga, teraz będzie dobra okazja. Marchisio! To dlaczego zawsze jakiś rykoszet? Zawsze ktoś stoi na linii strzału. Zawsze! Dobra, w ogóle w następnym filmiku postaram się zagrać jakąś inną drużynę, moim innym składem, polską ligą albo hiszpańską ligą. Uwaga! Marchisio! No zawsze! A! I w bramkarza oczywiście! Ej, w sumie mogłem dać legendarny poziom, bo to tak... Mogłem dać legendarny, no. Ale w sumie to nie wiedziałem! No nie, nie dobiegnij! Jak nie dojdziesz do tej... No. Tam, wycofanie, ładnie, ładnie, no. Dawaj piłkę, cyganie! Nie, nie strzelicie. <laughs> Nie, nie strzelicie. Ja wiem, co może być powodem tak słabej gry tej drużyny. Wydaje mi się, że jest to zgranie. Bo to są zawodnicy zlepieni z różnych lig. No tak. No i generalnie to może tak po prostu biegają bezwładnie i dlatego tak ta gra po prostu... Tak ta gra działa, no. Nie! Nie, nie, nie! No, spalony, spalony, Jezu! Co ta gra robi z moim życiem? Odejdź! Jezus, jak można tak przestrzelić, no. O, koniec meczu, koniec meczu, wygrałem, wygrałem! Ale dobra, z kim w końcu? To jest klasa światowa? A gdzieś tu jest napisany jaki poziom? Nie, no ale jest zadanie drużyny tygodnia 600, a tyle kosztował... Dobra, to była klasa światowa. No! Następnym razem postaram się zagrać tym składem hiszpańskim, który składa się z tych oto panów. Skład hiszpański oczywiście biorąc pod uwagę nie tylko ligę, tylko też zagranicę, jedynie Dumbia, który jest w moim składzie wszędzie, w każdym składzie musi być. No on po prostu... No i generalnie wszyscy zawodnicy są z ligi hiszpańskiej, oprócz właśnie Dumbi, Javiego Martineza i Diego Costy, ale Costa jest na tyle zajebisty, że już strzeliłem nim 72 bramki, co jest moim zdaniem dobrym rezultatem. Drugi jest Karim Benzema, zobaczcie ile asyst. No naprawdę, rewelacyjni są ci napastnicy, także polecam, jakbyście grali to, żeby ich zakupić, naprawdę, bo są rewelacyjni. I szybcy, i dobre wykończenie. No i Dumbie musi mieć każdy, każdy, po prostu każdy.
No i tam nieważne jaką kartę, czy różową, czy czerwoną, czy żółtą, różową, to już mówiłem, po prostu Doumbia jest zajebisty. No i dobra, to by było na tyle w tym filmiku. Następnym razem postaram się zrobić coś bardziej szalonego i coś trudniejszego niż jakieś tam gówniane mecze z klasą światową, pff, co to jest. No i generalnie do zobaczenia. Trzymajcie się!